Wszystkie prawa nabyte, wszystkie emerytury, jakie są wypłacane w tym momencie i które powinny być wypłacane nawet tym osobom, które za 40 lat przejdą na emeryturę, będą musiały zostać wypłacone zgodnie z warunkami, jakie przysługują. Będzie trzeba te emerytury waloryzować, czyli zachować te prawa, które są obecnie dla wszystkich, którzy będą chcieli pozostać w tym systemie. Ale nie wrzucać młodych pokoleń do tego systemu, bo nigdy z niego nie wyjdziemy i zawsze będziemy musieli do niego coraz więcej i coraz więcej dopłacać. A to jak młodzi ludzie sobie zagwarantują przyszłość, jak sobie zagwarantują emeryturę, czy sobie odłożą pieniądze, czy będą prowadzili konta inwestycyjne, zainwestują w nieruchomości i będą wynajmować mieszkania, czy będą mieli piątkę dzieci i dzieci będą ich utrzymywać, to jest ich sprawa. Państwo nie powinno zapewniać ludziom emerytur, ludzie sami powinni o to sobie zadbać. Dlatego jeżeli ktokolwiek z Konfederacji postuluje likwidację ZUS-u, to nie mówi o tym, żeby ludzi pozostawić na lodzie, tylko o tym, żeby umożliwić młodym pokoleniom wyjście z tego systemu. A wszyscy, którzy w nim są i którzy w nim uczestniczą, zgodnie z umowami, jakie zawarli, będą mieli wypłacone emerytury. Dzięki temu ludzie, którzy płacą dzisiaj kilkaset, kilka tysięcy złotych na ZUS, będą mieli te pieniądze w kieszeni, ale będą musieli sobie sami zapewnić emeryturę. Zostaw lajka i obserwuj. Do następnego!